Parafia Ewangelicko-Augsburska w Mikołajkach. Miejsce wiary, historii i codziennej troski o drugiego człowieka. Parafia Ewangelicko-Augsburska w Mikołajkach ma szczególne miejsce na mapie miasta. Oprócz zadań związanych z działalnością duszpasterską, istotną rolę odgrywa w przestrzeni lokalnej, historii i kultury regionu. Działalność parafii wykracza poza codzienną misję parafialną, skupiając się również na pomocy drugiemu człowiekowi. Proboszczem parafii ewangelicko-augsburskiej w Mikołajkach jest ksiądz Bogusław Juroszek. Posługę w parafii rozpoczął w dwa tysiące siódmym roku. Z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące ósmego roku został mianowany proboszczem parafii w Mikołajkach. Ewangelicki Dom Opieki Arka zapewnia całodobową opiekę osobom przewlekle somatycznie chorym i seniorom. Od dwa tysiące jedenastego roku kieruje nim pani Edyta Juroszek. Dom Opieki Arka powstał trzydzieści lat temu z inicjatywy księdza Franciszka Czutka. Od trzech dekad stanowi bezpieczną przystań, w której dominuje atmosfera spokoju, troski i szacunku. Środowiskowy Dom Samopomocy oferuje wsparcie osobom z niepełnosprawnościami psychicznymi i intelektualnymi. Jego dyrektorką jest pani Marta Jurczyk. Środowiskowy Dom Samopomocy od dwudziestu lat oferuje wsparcie potrzebującym. To czas szczególny, gdyż w całej diecezji mazurskiej świętowana jest rocznica pięciusetlecia reformacji na Mazurach. To nie tylko okazja do świętowania, ale także do przypomnienia, jak istotna jest troska o drugiego człowieka. Działalność Domu Opieki Arka oraz środowiskowych domów samopomocy to przykład codziennej współodpowiedzialności i wspólnotowej troski o człowieka.